Dzień dobry, witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku. Słuchajcie, poniedziałek, godziny poranne, a ja oczywiście zapraszam do oglądania dzisiejszego vloga. A w dzisiejszym odcinku będzie taki miszmasz raczej, e, wszystkiego po trochu. Słuchajcie, widzowie zawsze tam, to znaczy zawsze ostatnio zwracali mi uwagę, czemu pokazuję takie drogie apartamenty czy domki, w ogóle nieruchomości. E, więc słuchajcie, dla odmiany pokażę tutaj na początku może odcinka takie przeciętne, zwykłe dla randomowego, że tak powiem, turysty apartamenty. Nie wiem, co jeszcze uda mi się pokazać, ale mam pewne miejsce, także zabieram Was ze sobą. No i voilà, słuchajcie, pokazuję Wam pokój za sto pięćdziesiąt miesięcznie. Tak wygląda. Białe ściany, łóżko. Jest takie małe, jak widać, zaplecze kuchenne. Pewnie gaz można wstawić. A tak się prezentuje łazienka. Prysznic. Tak to wygląda. Słuchajcie, pokój sam jest na parterze, także wygodnie, nie trzeba po schodach się nigdzie wspinać. Jest to nawet lodóweczka mała. Słuchajcie, ten w ogóle apartament to jest tutaj, się mieści jakiś kilometr od Pub Street. Od Pub Street, także blisko, można sobie spacerkiem przejść i, i wiem, że w tym apartamencie, no nie dokładnie w tym, ale w tym budynku mieszkali znani polscy youtuberzy. I to nie jedna osoba. Ja jeszcze pokażę wam, a tam dalej jest pewnie basen. Także kto tam ogląda z tych stałych widzów, to może skojarzyć nawet miejsce. No i dobrze, obsługa jeszcze tutaj pokazała mi kolejny apartament. Pokój, słuchajcie, tutaj jest, jak widać, living room. Zaplecze kuchenne, tu widać, że od razu jest to większe. Już na czwartym piętrze. I taka sypialnia. Tak to wygląda. Zobaczmy jeszcze widok za oknem tutaj. Pokażę Wam. O, proszę Panie. Cały Siem Reap. No, także jeszcze jest taki pokój. Są jeszcze za dwieście dolarów, pewnie mniejsze od tego, ale w tej chwili wszystkie zajęte. Także widzicie, pokazuję widzom tak dla odmiany tańsze pokoje. Ten jest za jakieś trzysta pięćdziesiąt dolarów. Albo czterysta, nawet nie wiem, muszę się dokładnie dopytać.
Słuchajcie, no i to chyba tyle z tych apartamentów takich tańszych, co chciałem wam pokazać, tak dla odmiany. Tak generalnie w cenie dwustu do dwustu pięćdziesięciu dolarów, od stu pięćdziesięciu do trzystu dolarów to naprawdę jest tutaj ogromny, przeogromny wybór. Także jest z czego wybierać. Nic specjalnego dla mnie, żeby tutaj pokazać, tylko tak dla odmiany właściwie, że nie tylko są drogie apartamenty, ale są też i tanie. Słuchajcie, a teraz dla odmiany pokażę wam, e, willę w moim stylu, które ja preferuję do wynajęcia. E, jeszcze tu nigdy nie byłem, nie wiem, więc zobaczmy, może wejdzie, może się uda wejść do środka. Tu taki piesio pilnuje, jakiś taki obdarty, śmieci je. Słuchajcie, takie wejście jest klimatyczne, bym powiedział. Do tego ścieżka, kwiatki. I na wprost, nie wiem, jakiś tam wanna, basenik. Zobaczmy.
Hello, welcome.
Hello. Słuchajcie, tutaj pan mnie zaprosił w sumie już do tego pierwszego pokoju. Wejście tutaj od z dworu. I no to jest, nie wiem, sypialnia, nie wiem, jak to nazwać, słuchajcie. Tak to wygląda. <laughs> No, sypialnia z takim living roomem. E, wygląda to klimatycznie, zobaczcie. Aczkolwiek takie jakby to wszystko takie brudne było. Chociaż to nie jest brudne oczywiście, to jest wszystko czyściutkie. Tylko że to jest w takiej formie jak na wsi. I taka jest, zobaczcie, taka jest łazienka. Toaleta. Niby taki chyba wiejski ma oddawać klimat, tak mi się wydaje, zobaczcie. Jak na wsi. No i tutaj jest to, co już tutaj pokazywałem, jest kuchnia. Kuchnia, o. Ale nie wiem, co, tu, co tyle tutaj ludzi robi. Pilnują się, co? Zaraz się pewnie dowiem. Słuchajcie, tutaj serwis mi demonstruje taka fontanna, powiedzmy. A tu jest kuchnia, coś jakby w stylu takim guest house'ie.
And then the water is what?
E, tutaj serwis gotuje. No i huśtaweczki są, o, można się pohuśtać. Ale nie wiem jeszcze dokładnie, o co tutaj chodzi. Zaraz się może dowiemy. Czyli tymi schodkami do góry i zobaczcie, jak to tutaj wygląda.
Yes, inside.
O. Jest takie living room.
This is the living room.
Dziwne. Powiem szczerze, że nigdy w takim miejscu nie byłem. Dosyć przestrzenny ten, ten living room.
You got television, you can use television.
Jakoś tak naprawdę dziwnie, jak w dormitorium trochę się czuję. It's here.
Yeah, yeah, yeah.
Kolejna sypialnia. O, proszę. Tak to wygląda. No tak jak wspominałem, ma oddawać to taki wiejski klimat. Toaleta z tej strony, z drewna wszystko. Dziwne. No i kolejna sypialnia, czyli dwie sypialnie na tym górnym poziomie. Też podobna wykończenia, jak widzicie, wszystko z drewna. Ciekawe.
Yeah, the bathroom.
No i łazienka.
They include um bathroom with the toilet.
Nie. No. Jeszcze raz spójrzmy. Nie wiem, po co ten stół taki długi. <laughs> Jak na dworcu. Słuchajcie, no jeszcze jedno spojrzenie na z zewnątrz. Jakby tutaj wejście frontowe jest. E, słuchajcie, no pewnie udało się wykryć widzom moje zdziwienie. Takie dziwne trochę miejsce. Niby willa dla rodziny. E, no niekoniecznie, bo każdy może sobie i prywatnie, i z rodziną, czy z przyjacielem wynająć to miejsce. E, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt za dobę. Oczywiście za wszystko, czyli tą górę, co pokazywałem, i dół. E, samo miejsce się mieści jakieś trzy minuty, cztery minuty tuk-tukiem od centrum, od Pub Street. Jakieś około dwa i pół dolara, dwa dolary dokładnie. Także sami ocencie. Dla mnie troszeczkę takie dziwne miejsce. Ma przypominać chyba takie village, wiejską atmosferę, ale, ale nie wiem do końca, czy to faktycznie oddaje. No i ten serwis dwadzieścia cztery godziny na dobę. Się tam gdzieś kręcą cały czas osoby. Dziwne. Dobra. A ja czekam na, na auto. Ma podjechać zaraz. A taka okolica. Możecie zobaczyć. No już bliżej to, gdzie centrum, niż to, co ostatnio pokazywałem w poprzednim odcinku. No tylko, że tam domek to był ten domek, to było widać. Zapraszam do obejrzenia poprzedni odcinek. A tutaj to no, sami widzicie, że to takie drewniane jakieś. <laughs> No dobra, to chyba tyle z tych domków wszystkich. A ja witam wszystkich widzów w kolejnym dniu. Słuchajcie, u mnie wtorek, godziny poranne, koło siódmej. Jak widać, ja już na nogach. Zaczynam pracę. Wczoraj ten odcinek, wczorajszy, miałem dokończyć trochę w zupełnie innym kontekście. Nie udało się. W sumie czekałem na rozwój wydarzeń i, i powiem Wam tak, że po prostu muszę go dokończyć w jakiś inny sposób, ten dzisiejszy odcinek, także zostańcie do końca. Słuchajcie, ja w czasie między pracą wpadłem do domu na szybkie śniadanko i dalej mi nie przyszedł pomysł, jak dokończyć ten dzisiejszy odcinek. Ale za to pokażę Wam, słuchajcie, moje śniadanko, ubogie śniadanko. Tutaj jak widać przebija się, przebija się, przepraszam, że tak palcem, ale kawałek żółtego sera, bo jest bardzo drogi. Dwa ogóreczki konserwowe. Także takie śniadanie upadającego youtubera, można by rzec. Słuchajcie, ale przy tym całym nieszczęściu moim chciałem się pochwalić widzom też. Zobaczcie, pani robi między innymi, bo robi wiele rzeczy, takie sandwicze, kanapki. To akurat jest chyba bodajże z kurczakiem i z jajkiem. Eee, I powiem Wam, że no, jestem zadowolony, bo Paidi to ostatnio idzie różne te rzeczy, ma taką własną, powiedzmy taką mini restaurację. No i dumny jestem, bo rośnie mi tu taka khmerska pani Gessler. <laughs> Zobaczcie, jakie gadziny tutaj mnie odwiedzają. Zaraz, przepraszam, powiększę Wam. A, jaki dragon. Duży. Podobno jak ugryzie, można nawet umrzeć. Tak słyszałem tutaj od miejscowych. Raczej są płochliwe. Nawet nie wiem, napiszcie w komentarzu, co to za zwierzak. Jak ktoś się zna. Jak mamy tutaj ornitologów jakiś. Wcale nie jest płochliwy. Powiększę. I tak się wpatrujemy w siebie. Jest bardzo szybki też. Należy pamiętać. Ciekawe, w ogóle się nie boi mnie. No i moi drodzy, słuchajcie, zacząłem ten odcinek dzisiejszy od pokazywania apartamentów i, że tak powiem, będę kontynuował <clears throat> w ten sposób ten odcinek. A jestem w takim miejscu w resorcie właściwie. Może uda mi się tutaj, zobaczcie, są takie domki.
A zaraz może mi się uda poprosić i pokazać. Jak widzicie tutaj na ujęciu basen, bardzo duże miejsce na odpoczynek. Tak to wygląda, woda czysta, ale nie wydaje mi się, żeby był głęboki. No nieważne, w każdym bądź razie słuchajcie, aby, że tak powiem, kontynuować ten, ten dzisiejszy odcinek, podzielę się tutaj swoimi takimi opiniami odnośnie wczorajszego dnia, ponieważ, ponieważ nie, nie udało mi się, to znaczy, jak wspominałem na streamie, kto oglądał, e, chciałem zamówić maszynę do pizzy, e, do automat do robienia pizzy i wstępnie czekałem na informacje wczoraj dokładne, co, ile i tak dalej. W międzyczasie chciałem wynająć, też pokazywałem w poprzednim odcinku miejsce w centrum przy Pub Street, e, pokazywałem, które chciałem wynająć. Właściciel, menedżer nie chciał się z początku zgodzić, ale w międzyczasie udało mi się wczoraj go namówić jednak. No i, że tak powiem, te wszystkie informacje mi spłynęły wczoraj odnośnie tego automatu do pizzy. No i jak te wszystkie informacje spłynęły do mnie już odnośnie wynajmu i wynajmu, właściwie to chodziło o jakieś dwa metry kwadratowe przed sklepem na zewnątrz i koszt kupna i sprowadzenia tego automatu do pizzy. Może uda mi się gdzieś tutaj w międzyczasie zdjęcie wkleić, jak to wygląda. Po prostu stwierdziłem pobieżnie, licząc, że raczej to chyba nie ma sensu, koszty są zbyt wysokie. Wartość tamtej pizzy, znaczy koszt tej pizzy miałoby wynosić jakieś osiem do dziesięciu dolarów, więc stwierdziłem, że chyba raczej nie ma to sensu, ta inwestycja by się gdzieś zwracała latami, długimi latami, więc tak pobieżnie tylko powiem, że dlatego zrezygnowałem z wczorajszego tutaj, jakby ze zmiany kontentu wczorajszego, wczorajszych nagrywek. No a teraz jak widzicie tutaj się podzieliłem tą sytuacją z wami. Nie będę też zanudzał, że tak powiem, specyfikacją tego automatu i dokładnymi cenami. Jeżeli ktoś by był bardziej zainteresowany tymi informacjami, to zapraszam do maila, mail w opisie, czy tam do komentarzy. Na pewno jakieś tam proste sprawy będę mógł omówić, wyjaśnić, poinformować ogólnie. Takie lobby, słuchajcie. A tak przy okazji, jak już mówię, to przypominam widzom i informuję, że mogę pomóc tutaj w organizowaniu jakichś tam wycieczek, otworzeniu konta w banku i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dobra, udało się tutaj, namówiłem menadżera, <coughs> przepraszam, właściciela, żeby pokazać tutaj jeden z pokoi. Potem może więcej pokażę. Słuchajcie, trochę ciemno, ale mam nadzieję, że widać. Jest obszerny i, i tak wydaje się przytulne miejsce. Zobaczcie. Duże jest to. Duży telewizor, duża sofa.
Tutaj zobaczmy. Sypialnia. Za oknem to tutaj chodziłem, to, to pokazywałem chyba, tam dalej właściwie. To pewnie garderoba. Bardzo mięciutkie. Zobaczmy tu dalej, przejdźmy tak. Mam nadzieję, że tym jednym ujęciem się uda. O panie. Wow. Zobaczcie. No, zaraz się dowiem pewnie cenę. Prysznic, tak wygląda, kochani. Zobaczcie, tu jakieś o... Do masażu pewnie i to zobaczcie, jacuzzi. Cie choroba na zewnątrz i toaleta. Tu pewnie wyjście tam na zewnątrz. No nie wiem, czy tutaj ta kamera to odda. Pixel, jedna z najlepszych, ale zobaczcie. Fajne, co? Pokazuję też widząc, że tak powiem, poglądowo, bo widzowie zawsze, czy większość narzekała, że drogie miejsca pokazuję, bo takie są najlepsze. Tutaj zobaczmy, o, takie patio, proszę. No i kolejna łazienka. Taka a la kitchen. Zaplecze lodóweczki, wszystko jest jak widzicie. Ugotować nic sobie nie można, ale jest czajnik. Pewnie. No bardzo, bardzo, bardzo elegancko wam powiem. Bardzo elegancko. Nie wiem, czy tam coś jeszcze jest. Tutaj, kochani, coś jeszcze jest. Zobaczcie. Kolejna sypialnia. Ale super. Zobaczmy, weźmy trochę, nie wiem, czy tutaj światło się zapala, <laughs> ale zobaczcie, ja cię kręcę, coraz bardziej mi się tutaj jest kontakt, ale zobaczcie, nie działa. Ale mam nadzieję, że widać jakoś coś tam trochę. O, tutaj pan pomoże, zapali.
Can open light?
Ja? O, jest, okej. Dobra, zobaczcie. Nie wiem, gdzie się spojrzeć. Toaleta. Prysznic i tu taka łazieneczka. No zobaczcie, jakie to stylowe. Z wagą.
Kurczę, naprawdę, naprawdę, wiecie, zrobiło to na mnie wrażenie. Takie niby nic, w ogóle tutaj miałem problemy z dogadaniem się, bo właściciel z Indii pochodzi. Tutaj nie wiem, tu chyba pewnie coś tam jest. Dobra, zamknięte. Nie będę ten... No dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Mam nadzieję, że ujęcie się jedno długie spodobało. No i w ogóle tutaj ten pokój, apartament się spodobał. Zaraz pewnie później powiem, jakie ceny. No i słuchajcie, jest też jest taki tutaj prywatny, malutki basenik z tapczanem, jak widać. W takim, w takiej oto scenerii, słuchajcie. Cudownie. Słuchajcie, jeszcze dalej w tym kompleksie tutaj restauracja, śniadanie. Taki jeszcze tutaj jest, powiedzmy, a la garden. Słuchajcie, i tam tak nawiązując do tego właściciela, to powiem wam, że, że w międzyczasie, jak tutaj właśnie w tym momencie, gdzie jestem, się przewinęło sporo bardzo ludzi i check, check, check in, tak zwanie, no rejestrowali się. Słuchajcie, i po prostu no sporo ludzi i zauważyłem, że raczej sami, sami ten, sami Hindusi, tak bym powiedział, tak nazwał. Po wyglądzie przynajmniej takie wrażenie sprawiali. Więc, więc po prostu, no, tacy ten, ale jak widzicie, no miejsce jest fajne, cudowne na relaks. Aha, no i ten cały pokój, kompleks właściwie, co pokazywałem, kochani, skromne dziewięćset dolarów, ale to wszystko zależy od osób, tutaj czegoś się dowiedziałem, ilości, czasu, nawet miesiąca, w jakim <laughs> miesiącu się tutaj ten. Także powiedzmy, ta cena jest bardzo, bardzo ruchoma. Ale taka ekstremalna kwota, żeby nie przestraszyć, to jest dziewięćset za noc. Otwarci są, o, szachy można pograć. Otwarci są na, na takie różne, widzicie, na discounty cenowe. No dobra, moi drodzy, będzie padać. Nie wiem, czy widać. Ja wracam. Ja wracam do domu. Postaram się też, żeby ten odcinek był tutaj, powiem, ekstremalnie długi. Jak najdłuższy, z tego względu, że następny planuję w piątek, czy tam w sobotę nawet, więc będzie czas. Będą widzowie mieli czas na obejrzenie. Więc do zobaczenia już w moim skromnym, ubogim miejscu.
Tak. A ja kocham swoją mamę, co ma włosy jak atrament. Drodzy, i wracając jeszcze do tutaj wytworów P D, zobaczcie, takie przygotowałem mi fileciki. Się zbliża wieczór, także już pewnie kolacja dla mnie. E, ja tutaj od razu spieszę podziękować dla, dla P D za piękne fileciki z kurczaka oczywiście. E, słuchajcie, a kto wie, może znajdzie czas i obejrzy moją, moją produkcję filmową dzisiejszą. Także dziękuję. No i pewnie smacznego. A co dziwne jest to, że na kolację to P D sobie kupiła taką potrawę w tajskiej restauracji. Często tam się stołowaliśmy, pokazywałem na odcinkach. Karon z kurczakiem, ostra potrawa. Już nie pamiętam, przyznam się szczerze. Być może jak sobie przypomnę, to napiszę nazwę na dole. Ale tak się prezentuje i na pewno jest bardzo smaczna. Słuchajcie, tak w ogóle to myślę, żeby następny odcinek zrobić taki typowo kulinarny i, i pokazać tutaj widzom swoje umiejętności kucharskie. Także możecie napisać w komentarzach, czy, czy chcielibyście zobaczyć. No i zrobił się późny wieczór, moi drodzy, więc króciutkie podsumowanie. Ja już zostanę dzisiaj, bo mam co składać. Tak mi się wydaje, że materiału jest dosyć sporo. Zostanę w tutaj swojej tej upadłej norze i wezmę się za składanie tego dzisiejszego vloga. No i żeby nie przynudzać, możecie też napisać w komentarzach, czy się ten dzisiejszy odcinek spodobał widzom, czy nie. Dużo zwrotów akcji, także uważam, że powinien być ok. Tak jak powiedziałem, następny odcinek piątek, sobota, także jest czas też do, dla widzów do obejrzenia. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku lub streamie. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa!